Moi dwaj przyjaciele z grupy Niebo, studenckiej grupy Niebo, która działała przy W S P w Olsztynie. Bogusław Żmijewski, wiolonczelista, napisał słowa, wiolonczelista, ale i poeta. Muzykę skomponował Piotr Woliński, kontrabasista i basista grupy Niebo. I tak powstała piosenka adekwatna do tamtych czasów, do lat siedemdziesiątych. Przypomnijmy, w latach siedemdziesiątych w Polsce niepodzielnie panował pierwszy sekretarz P Z P R, towarzysz Edward Tak jest, Gierek. Były to czasy Gierka. Zaś piosenka nosi tytuł Szwagierka. Taka rodzinna piosenka. Cię mój brat przez wiele lat, ale się całkiem wykończył. Chłop był na schwał, każdą by miał, gdyby się z tobą nie złączył. Szwagierka, szwagierka, bawiła się ze mną jak perka, że mi dziś piersi rzęzi gra, to szwagierka, szwagierka Maja. Lata osiemdziesiąte wprowadziła nas piosenka, którą pamiętam zaśpiewałem na festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu w roku osiemset, tysiąc dziewięćset, nie osiemset, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Chociaż wtedy też żyłem, ale jeszcze nie śpiewałem wtedy. Byłem w reinkarnacji <laughs> innej. Ale w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym na festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu zaśpiewałem tę piosenkę jako obowiązkową, ponieważ był taki wymóg. Ja sobie wybrałem właśnie tę piosenkę, piosenkę naszych kolegów. Słowa napisał Jonasz Kofta, muzykę napisał Andrzej Zarycki, a piosenka, którą zaśpiewałem wychodząc z gitarą w amfiteatrze pełnym ludzi, nosi tytuł Song o ciszy. osiemdziesiąty pierwszy rok, wielki amfiteatr w Opolu i ja z gitarą. Wy mnie słuchacie, a ja śpiewam tekst z muzyką. Taka konwencja, taki moment, więc tak jest. Zaufaliśmy obyczajom i nawykom. W połowie lat osiemdziesiątych, a dokładnie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, powstał ten tu obecny przed Państwem zespół Czerwony Tulipan. W osiemdziesiątym piątym roku. Tak. Już pan zapowiadający nas powiedział, że to już trzydzieści dziewięć lat. Dziewczęta mają oczywiście mniej, ale generalnie rzecz biorąc tyle istniejemy. Gdy do-, dołączyła do nas poetka spod Grunwaldu Mariola Platte, powstało do jej wierszy, do jej tekstów wiele przepięknych piosenek. Taką najbardziej optymistyczną piosenką jest chyba piosenka z widowiska w naszym domu, wystawianym w Teatrze Jaracza w Olsztynie, a piosenka, po prostu piosenka Zegarmistrza.
Powinien być prosty jak zegarek świat, po każdym tik byłoby tak. Powinien być prosty jak zegarek świat, po każdym tik byłoby tak. Widzę, że inteligentna publiczność złapała od razu, ale dla przypomnienia, dla porządku. Taką najbardziej znaną piosenką, którą stworzyliśmy z Mariolą, jest piosenka Jedyne co mam.
Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć.
Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć.
Miałam siebie na własność, ktoś zabrał.
Śpieszmy się kochać ludzi, bo szybko odchodzą. Śpieszmy się odkrywać piękno, które jest wokół nas. Śpieszmy się odkrywać piękno, które jest w nas. A piękno ocali świat. Śpiewamy piękne piosenki i chcemy się z wami tym pięknem dzielić. Niech piękno spłynie na was i odnowi oblicze ziemi. Tej ziemi.
Świetlik zwiastun melancholii, szybszy od Erosa strzały, ku wschodzącej gwieździe goni w dal, unosząc serc sygnał.
La, la, la. Kocham Niemców, Mazurów, Warmiaków, Rosjan, kocham Warszawiaków, kocham górali, Kurpiów, kocham ludzi z marmuru, ze stali, kocham Żydów i Litwinów, Cyganów i Białorusinów, Ukraińców, kocham ludzi z Kresów, kocham Poznaniaków, kocham wszystkich, wszystkich. Przetłumaczył piosenki Jaromira Nohavicy. Przepiękne ballady, przepiękne pieśni, tak jakby pisane tutaj o nas, o naszym życiu, o naszym świecie. Nawet nagraliśmy płytę Świat według Nohavicy, którą właśnie zaproponował Tolek Muracki. To może przypomnijmy jedną z tych pieśni przepięknych, Sarajewo. Sarajewo. W tłumaczeniu Tolka Murackiego tę piosenkę śpiewa przepięknie Krysia Świątecka-Anielska.
Z Halicki Połoni dmie złowrogi wiatr, nasz dobytek skromny po to porwał w świat. Żeglujemy niebem jak żurawi sznur, dwa wędrowne ptaki, dwa listy pośród chmur. Jeszcze tęczy ogień i trzaska drzewo.